Witajcie, a to <clears throat> kolejny odcinek Zagrajmy w Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Chciałem tylko powiedzieć, że... Czekaj. W 18 odcinku nic was nie ominęło jakby co, ponieważ tam od razu rozpocząłem meczem Quidditcha, ale w poprzednim odcinku skończyłem na czym? Nie wiem, nie pamiętam nawet. A tutaj nic nie ma chyba. No, wtedy przyszliśmy. Tego. Co ja miałem powiedzieć? To sobie przypomnę. To chciałem coś zobaczyć. Dobra, zostały dwie karty. No to ominął was tylko filmik, gdzie sobie Harry i Ron rozmawiają. I no, już będzie mecz Quidditcha i w ogóle, no i był. No, to tylko tyle was ominęło. Po prostu krótki filmik. Naprawdę, 20 sekund trwał. Ja jestem pewny, że przejdę tą grę z wszystkimi kartami. Ja, moim zdaniem, raczej zdobędę wszystkie 99%. I jak będę kręcił Komnatę Tajemnic, to właśnie nie jestem pewny. A raczej chyba nigdy nie znalazłem po prostu w Harry Potterze i Komnacie Tajemnic. Nigdy nie udało mi się zdobyć wszystkich kart. Więc no raczej mi się nie uda zdobyć, lecz jestem też na 99% na 100 przekonany, że uda mi się wszystkie karty zdobyć w trójce, ponieważ tam już wiele razy udało mi się zdobyć wszystkie. Plus wszystkie egzaminy zapewne zdam, przynajmniej moim zdaniem. Wow. A, pójdziemy po tą fasolkę. A tutaj teraz mamy otworzyć, jak widzimy, tam są zamknięte, drzwi są zablokowane jakimś fajnym kamieniem. To musimy je odblokować. No to idziemy. Aha. I pilnują tutaj nas Filch i pani Norris. Trzeba uważać. Patrz. Ta pani Norris tak patrzy, patrzy. Jak jakiś rudy kojot. To my tędy sobie pójdziemy. O kurczę. Idziemy, idziemy. Biegniemy tak właściwie. No i już pierwsza odblokowana. Ups. Aha, tu mam pelerynę niewidkę.
No. Jestem, bo tam są cztery chyba wejścia, jestem pewien, jestem ciekawy, czy mi się teraz otworzy. <coughs> Tak mi się zdaje, że to jest już koniec chyba tej, choć to była najdłuższa misja, już trzeci odcinek jest. Uff, tej misji z biblioteką. To będzie chyba koniec. Nie, jednak to nie jest. Znaczy, jeszcze nie skończyłem otwierać drzwi, bo jeszcze drugi raz trzeba je podnieść. Jak widać. O! Już pół drzwi już jest otworzone, że tak powiem. Aha, aha. Kurde. Już się zarałem, ale mogłem przebiec drugą stroną. Ciekawe czy... Nie, ja ci nie dam się. Nie, <laughs> dałem się jednak.
We are in trouble now.
I co teraz od nowa tą misję? Nie, nie. Wiecie co? To ja może zatrzymam na chwilę i zacznę znowu nagrywać jak już dotrę tam, gdzie to zrobiłem wszystko, żeby nie przedłużać po prostu filmiku. No to za chwilę się zobaczymy. No. <clears throat> Już zrobiłem to, co zrobiłem wtedy, czyli została nam tylko jedna, że tak powiem, dźwignia do przesunięcia. No i idziemy ją, że tak powiem, nacisnąć. <laughs> Uaktywnić, nie. Bo pociągnąć się za nią nie da, znaczy. Dobra, po prostu trzeba odblokować drzwi i już. <coughs> No. I co teraz? I Rytek.
You'll be banished for this.
Dziękuję ci, Rytku. Nie lubię cię, ale dzięki tobie czasami się przydajesz. O, pani Norris została. Patrzcie, jaki koks. Taka umięśniona. No i idziemy. Ła, ła. Nie wiem, jak one się same zamknęły, skoro właśnie się nie miały zamknąć ich zdaniem, no ale... A Harry ich nie zamykał. <clears throat> No, Fred i George.
Kolejny psztyczek. Patrzcie, jakie mechanizmy, jakaś technologia lepsza. Idziemy z nim. Jakbyśmy do jakiegoś więzienia szli podziemnego, jak Riddick. Tylko że on był na łańcuchu spuszczony. Co to jest jakaś ich baza? Nie pamiętam tego, jak grałem, ale grałem 5 lat temu, jak miałem 7 lat, więc teraz mam 12. Więc, no. Mam prawo zapomnieć. Ale to jest fasolek, chyba tutaj ukrywają.
25 beans for us?
25 fasolek, no to kolejne sobie tutaj można do kolekcji. O, gobliny. Zjadłem je.
That's all the beans we need. Thanks, Harry. We could have done it without you. Here's a wizard card for you. You've earned it.
No już chyba ostatnią kartę nam sprzedają.
Thanks, Harry.
Bo wątpię, że ostatnią kartę właśnie oni nam dadzą.
Remember, you don't know anything about us But you'll be our secret, right?
Znaczy, nie chodzi mi o tą dużą, tylko tą z tych mniejszych.
Come on, boys.
Ciekawe, co tu jest. Ona mi przypomina Rowena Ravenclaw. No, spojrzymy jeszcze. Rowena Ravenclaw. Jedna z czterech założycielek Hogwartu, jedną z czterech domów w Hogwarcie nosi jej imię. No, nie da się tutaj wejść. Zabezpieczyli. No, ale to powinno się dać wejść. Przecież tutaj nie może istnieć niewidzialna ściana. I idziemy znowu naszą mechaniczną windą. Znaczy magiczną, ponieważ unosi ją magia. Widać. I idziemy tam. Ale tam, tutaj na pewno nic nie będzie, bo stąd przyszli, a tutaj? Ostatnia karta, tam dobrze pamiętam gdzie jest. Jak się idzie do puszka, to tam gdzieś jest. Więc, no, czyli już jestem pewien, że zdobędziemy wszystkie karty. <clears throat> To się bardzo cieszę. Pistolet, coś tam z kamieniem filozoficznym. Bo pistolet znaczy kamień filozoficzny.
Hermione wanted Harry to search the secret of the Philosopher's Stone. It could produce the elixir of life, a potion that would make anyone immortal. No wonder someone wanted to get it.
Ale chude książki.
Anyone would want it, said Harry.
Hermione suspected that the package Harry had taken contained the Philosopher's Stone.
Już chyba słyszeliście? Mnie już kaszlałem, chyba prawie, że w ogóle już nie kaszlałem. Ach, kaszelek przestał mnie męczyć.
So stumbled down the forbidden corridor, being guarded by whatever it was that had growled at them.
Dopiero się 10 minut chyba nagrywa. Nawet jeszcze nie.
Snape's been acting very suspicious lately. He may be planning to steal the Philosopher's Stone.
No właśnie tutaj sobie wtedy stali i gadali.
There's no way Snape would try anything while Dumbledore's about.
But Dumbledore left 10 minutes ago for the Ministry of Magic in London.
Aha, właśnie, Dumbledora nie ma, czyli
Assuming that tonight's the night. Let's go!
Voldemort ma okazję nas zaatakować. No oczywiście jest nim queer, choć oni nie wiedzą o tym, ale ja jako, że przeczytałem książkę, całą tą książkę w ogóle dwa razy i oglądałem film kilka razy też, to wiem i przechodziłem grę.
What about Filch? He's always watching.
We just have to take our chances then.
I także przechodziłem Lego, więc muszę o tym wiedzieć.
It looks like Filch is somewhere else tonight.
Czy my teraz... O, będzie słychać psy chyba. A, zostawię otwarte drzwi, to idziemy. To już niedługo będziemy kończyć te wszystkie odcinki.
Come on, let's go.
O, tam, w tamtym kuferku znajduje się ostatnia karta. Ale naprawdę niedługo będziemy kończyć te wszystkie odcinki, no bo... No już... Tak powiem. Sporo nakręcili... Znaczy... Kończyć te wszystkie odcinki, że tego let's playa kończymy. Dwie żabki. To się nam przydadzą. Jak i karta. No, bardzo się nam przydały żabki, no i karta. Jakiegoś zawodnika w Quidditchu. <clears throat> Zobaczymy, co to za ziomek. Chyba już nie mieli kogo wymyśleć. Mogli wziąć Grindelwalda. I zobaczymy. A ile z punktów? No to mamy 29 punktową przewagę nad Ravenclawem. Już nie chcę się liczyć Hufflepuffu. No i Slytherin za miejsce to wygrywa, już więcej punktów nie zdobędziemy. Bo to jak na razie mam wszystkie karty oprócz tej wielkiej. Przepraszam. No, przepraszam. Roderick Plumpton, 1889-1987. Sneaker for England, był w reprezentacji Anglii, w Quidditchu i... A właśnie, to on, bo kiedyś mówiłem, że tutaj, że ten złapał znicz 3 sekundy, to potem powiedziałem, że się pomyliłem, że on stworzył znicz, to właśnie ten złapał znicz z 3 sekundy, jest rekordzistą. Taki młody to mógł złapać. Tak, tamten siwy to na pewno nie. Dobra. <coughs> Złapał znicz. Chyba powiedziałem Quidditch ostatnio. No to ja tam nie będę szedł, tylko tutaj sprawdzę.
I będziemy kończyć także ten odcinek. Udało nam się obejść Filcha. Teraz idziemy no, pobawić się z Voldemortem. Ach, szkoda, że już prawie przeszliśmy tą grę. Nie wiem, ile będzie z dwa odcinki. Może trzy. I jeszcze oprócz tego. No, to do zobaczenia w następnym odcinku. Glizdogon8. Cześć.